Cześć kochani, Wojti z tej strony, witam was w specjalnym i dosyć spontanicznym unboxingu, który zaraz poczynię i już mówię dlaczego. Otóż na początku roku brałem udział w konkursie organizowanym przez Techland z okazji premiery Dying Light 2 i okazało się, że zająłem w nim drugie miejsce. I między innymi miała do mnie przyjść nagroda i dosłownie dzisiaj przyszła do mnie specjalna paczka. Nie wiedziałem do końca, czy to jest to, bo nie było to jakoś specjalnie opisane w dostawie, ale to <laughs> rozmywa wszelkie moje wątpliwości. Tak, to jest ta nagroda, którą właśnie zaraz odpakuję, ale jeszcze brakuje mi jednej rzeczy. Kuki, chodź, chodź. No, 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 no. Okej.
Widać jego łeb tylko, ale jakby się jeszcze trochę przesunął do przodu.
Widać jego łeb. No. A tutaj, nie wiem, skoczysz? Nie. Dobra, chyba jednak nie będzie gościa specjalnego, ale uwierzcie mi, że tutaj jest Kuki i będzie obserwował, jak otwieram paczuchę. Jedziemy. Jakby to tu otworzyć? Zacznijmy od tej strony. Otwieram to tak randomowo. W tej paczce na pewno jest Dying Light 2 w wersji Deluxe. To jest wersja trochę skromniejsza niż ta kolekcjonerka, która była za pierwsze miejsce, ale i tak jestem mega ciekawy, co jest w środku. Plus jest tu jeszcze zestaw gadżetów o wartości $100 i nie mam pojęcia, co jest w środku. Może jakaś koszulka, może jakiś kubek. Więc zobaczymy. Póki to nie ma smaczków. Nie ma. Smaczki są tu, jak chcesz. Otwarcie jest tu. To trochę wygląda jak takie duże pudełko z butami, ale może przynajmniej środek jest. Ech. Plecak. Oni mi czytają w myślach, bo chciałem sobie kupić nowy plecak, bo ten, który ja mam, jest praktycznie od technikum. O, ten plecak wygląda właśnie tak. Jest duży. Może w środku będzie miał jeszcze jakieś przegródki. Byłoby mi smutno, <laughs> gdyby to był plecak i to wszystko, ale nie wiem, coś chyba tam w środku jest jeszcze.
Wydaje się dosyć porządny, więc nie powinien przemakać. O, i tu dochodzimy do treści. Dying Light 2 Deluxe Edition. Ona jest już chyba w Steelboxie. A propos, na dniach chcielibyśmy Was zaprosić na streama, ponieważ i ja szczególnie jest dosyć dużą fanką Dying Lighta i chcielibyśmy sobie ograć drugą część. Wydaje mi się, że zapowiada się dosyć ciekawie. Nie oglądaliśmy żadnych recenzji, żeby nie mieć żadnych spoilerów, ani nie mieć jakichś tam już oczekiwań. O, tu jest taka kartonowa waluta. I w środku jest taki steelboxik. Tu jest oczywiście jeden kod i drugi kod. I jakaś instrukcja. I nie ma płyty. No cóż. Takie czasy, słuchajcie.
Obstawiam, że płyta może być też w zwykłym pudełku, o ile takowe będzie, bo czasami jest tak, że steelbook dają osobno. Ale to się zobaczy.
Chyba że jest tylko steelbook, ale w środku jeszcze mamy... O! Jest maseczka z Dying Lighta. Ciekawe. Tylko ręcznie można ją prać. No i tu jest jakaś taka kieszonka w środku. Może... Właśnie, może filtr. Okej. PM2,5, wydaje mi się, że to jest też do smogu przydatne. Skórzane rękawiczki. Ciekawe, czy... Jej, strasznie się kleją. Grube. Czuć jeszcze akryl, że to jest malowane akrylem, także taki typowy handmade oczywiście. Zaczaski. Rzep. To jest która ręka? To jest ta. Trochę są luźne, ale jak na cosplayowe standardy wyglądają całkiem ok.
Także no, ciekawe. To i notesik też ręcznie robiony. Tu jest jakaś taka tematyczna notka wprowadzająca. Czy to jest artbook? Trochę tak wygląda. Ale autentycznie te kartki są takie bardzo zmęczone. Wszystko wygląda mega klimatycznie. Nawet są pozlepiane <laughs> trochę. No ciężko się to przegląda. On wydaje się dosyć gruby, ale przez to, że te kartki są takie nietypowe, to nie jest tego aż tak dużo, ale na pewno ten artbook jest dosyć unikalny. I to by chyba było na tyle, jeszcze się upewnię. Nie, i tu jeszcze coś jest. Naklejki. I ja bardzo lubię naklejki, więc ona je na pewno do czegoś spożytkuje. Mamy jeszcze metalowego pina z Dying Lighta. Baterię. To nie ma nic na baterię, to jest wszystko. Ten plecak jest na baterię? Nie. Wytłumaczcie mi, bo czegoś chyba nie rozumiem. Ja wiem, że do jakiejś figurki chyba kolekcjonerskiej czy coś były dodawane te baterie, ale żeby... E? Już się pomyli. Dziękuję Techland za baterię, tak miało być. Ja je na pewno do czegoś spożytkuję. No. Także to by było na tyle. Tak jak mówiłem, zapraszamy Was na streama z Dying Lighta. I 8 lutego, jeżeli oczywiście nie będzie żadnych obsów, będziemy publikować dokument, specjalny dokument na 15-lecie cosplayowe I oraz jej 30. urodziny, czyli wychodzi równo połowa jej życia poświęcona cosplayowi. Tak, Kuki? No tak.
Dzięki, zobaczymy się niedługo. Do zobaczenia. Jeszcze raz dziękuję Techlandowi i trzymajcie się. Na razie.